Dużym rozmachem. Witam pana prezydenta Marka Wojtkowskiego, panią prezydent Barbarę Moraczewską oraz panią dyrektor Agnieszkę Białopiotrowicz.
Dzień dobry.
I jako pierwszego o zabranie głosu poproszę pana prezydenta.
Drodzy Państwo, postanowiliśmy Państwa zaprosić w tej sympatycznej aurze jeszcze, mam nadzieję, jak najdłużej. Jak Państwo widzą, za plecami toczy się budowa, proces inwestycyjny jednej, myślę, że w tym roku z kluczowych inwestycji w obszarze oświaty, przedszkola numer 30. Jak Państwo widzą, wszystko idzie zgodnie z planem, a tych inwestycji mamy naprawdę bardzo dużo. I myślę, że w 2016 roku wcale nie będzie tych inwestycji mniej, ponieważ już tutaj z panią prezydent, z panią dyrektor wstępny plan zarysowujemy, na co będziemy wydatkować środki inwestycyjne właśnie w 2016 roku. Zdajemy sobie sprawę, że we Włocławku stan niektórych obiektów oświatowych wymaga zdecydowanej poprawy i dlatego też będziemy tutaj ze strony miasta dużo inwestować przede wszystkim w instytucje oświatowe, czyli po prostu krótko rzecz ujmując, będziemy dużo inwestować w młodzież i nasze dzieci. Szkoły zostały, kilka szkół już zostało zmodernizowanych. Oczywiście przygotowujemy też w ramach obszaru strategicznej interwencji taki szeroki plan termomodernizacji. To jest wszystko jeszcze przed nami. Ale tak jak powiedziałem, to jest obszar strategicznej interwencji, czyli wydzielony plan finansowy Regionalnego Programu Operacyjnego, czyli możemy tutaj dofinansować te inwestycje ze środków zewnętrznych unijnych. Natomiast jeszcze bardzo wiele też będziemy realizować inwestycji bezpośrednio z budżetu miasta. Natomiast to, co udało nam się zrobić w tym czasie, ile pieniędzy wydaliśmy, bardzo proszę pani prezydent.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ja tak może bardziej statystycznie i bardziej tak dokładnie i szczegółowo omówię wszystkie inwestycje, które są prowadzone w tej chwili w naszych szkołach i które już zostały zakończone, tak, w miesiącach na przykład lipiec, sierpień. Może na początek powiem taką ogólną kwotę, która została zainwestowana we wszystkie przedsięwzięcia związane z remontami, modernizacją w naszych obiektach edukacyjnych. Proszę Państwa, ogólnie jest to kwota 16 501 899,97 groszy. Tak to dokładnie wygląda. Jest to znacząca kwota. Nawet bym powiedziała, że jest to kwota bardzo duża. Taka kwota praktycznie nie była inwestowana w oświatę już od wielu, wielu lat. Z takich bardzo znaczących inwestycji może bym wymieniła kilka, tak, bo jest ich naprawdę dużo. Może zacznę od takiej pierwszej inwestycji, to jest docieplenie zaplecza sali gimnastycznej Zespołu Szkół Integracyjnych. Ta inwestycja została Zaplanowana na kwotę 144 951,38 groszy. Również w zespole szkół integracyjnych wykonywana jest droga z dostosowaniem dla osób niepełnosprawnych. Jest to inwestycja na 159 902 zł. Przebudowa szkoły podstawowej numer 20, tam jest wymiana instalacji niskoprądowej i jest to inwestycja na 1 082 412 zł i 33 grosze. Tu, gdzie jesteśmy, przedszkole, które jest w tej chwili budowane, jest wykonane za kwotę 5 973 zł. Również, proszę Państwa, mamy program dostosowania obiektów przedszkolnych do wymogów PPOŻ i tutaj przeznaczyliśmy kwotę 72 045 zł. Budowa, może tutaj jeszcze, bo tak nie wszystkie bym Państwu tutaj wymieniła, bo jest ich naprawdę dużo. Przebudowa atrium w zespole szkół numer 4 to jest kwota 628 tysięcy. Wykonanie elewacji budynku zespołu szkół technicznych to jest kwota 1 425 000. Budowa segmentu żywieniowego w zespole szkół numer 3 to jest kwota 2 250 000. Budowa boiska lekkoatletycznego przy placu Staszica to jest 812 144,70 groszy. Budowa boiska wielofunkcyjnego przy zespole szkół samochodowych to jest 29 520. I proszę Państwa, to, co zostało wykonane w sposób, uważamy, jak najbardziej wzorowy, to jest zrealizowany program okna i program dach. Praktycznie we wszystkich szkołach wymienione mamy okna. Okna są wykonane praktycznie w 100% we wszystkich szkołach. I tak samo jest, jeżeli chodzi o program dach. I program dach był realizowany na kwotę 499 058, a program okna na kwotę 499 251 tysięcy. Proszę Państwa, to są takie chyba najbardziej znaczące inwestycje, jakie są wykonywane w naszym mieście i już zostały wykonane w miesiącach letnich. Nawiązując, proszę Państwa, do bazy tutaj dydaktycznej, nawiązując do tych wszystkich inwestycji, chciałabym jeszcze kilka słów powiedzieć o doposażeniu naszych placówek w sprzęt i pomocy dydaktyczne. Też chciałabym się posiłkować kwotami, bo one są takie znaczące, jak i liczbami, jeśli chodzi o sprzęt tutaj. Proszę Państwa, Może zacznę od takiej inwestycji, że otrzymaliśmy takie dodatkowe dofinansowanie na kwotę 133 361 tysięcy. Jest to kwota związana z doposażeniem placówek edukacyjnych, które realizują takie nauczanie włączające, czyli osoby z niepełnosprawnością włączane są w proces edukacyjny w szkołach naszych publicznych. Średnio na jeden oddział, który realizuje nauczanie włączające, przeznaczyliśmy kwotę 3000 zł. Po to, żeby dostosować praktycznie sprzęt, żeby dostosować pomoce dydaktyczne, aby ta edukacja włączająca była realizowana w sposób właściwy. Proszę Państwa, również w związku z przebudową sali gimnastycznej w Zespole Szkół Technicznych staraliśmy się pozyskać dodatkowe środki, tak aby ta sala została jak gdyby doposażona w sprzęt taki właściwy, nowy, odpowiedni, sprzęt, który będzie odpowiadał już w tej chwili wszystkim wymogom prawnym. I tutaj pozyskaliśmy kwotę 40 tysięcy złotych. Ta kwota zostaje przeznaczona typowo na sprzęt, który jest w sali gimnastycznej w Zespole Szkół Technicznych. Proszę Państwa, w związku z tym, że Zespół Szkół Elektrycznych ubiegał się o nowy kierunek kształcenia, to jest monter elektronik, również tutaj dofinansowaliśmy realizację tego kierunku, budowanie tego kierunku. Jest to kwota 30 tysięcy złotych, która będzie typowo przeznaczona też na sprzęt, na środki dydaktyczne, tak aby ten kierunek kształcenia mógł być w pełni realizowany. Proszę Państwa, jak Państwo już zapewne wiecie, realizowaliśmy dwa projekty unijne. Był to Włocławek uczy praktycznie i Dołącz do Reinsteina. Pierwszy z tych projektów był realizowany na kwotę 4 milionów, drugi z nich jest realizowany na kwotę 1 600 000 i tutaj również w ramach tego projektu nastąpiło doposażenie pracowni dydaktycznych, sal dydaktycznych. W ramach pierwszego projektu zakupiliśmy 110 laptopów wraz z oprogramowaniem, gdzie ten sprzęt znajduje się w szkołach, służy jak najbardziej tutaj uczniom w celu wzbogacenia ich realizacji całego programu dydaktycznego. Proszę Państwa, w ramach projektu Włocławek uczy praktycznie na doposażenie wszystkich pracowni wydatkowaliśmy kwotę 1 520 500 dokładnie. Proszę Państwa, jeśli chodzi o poszczególne szkoły, to Wyposażenie pracowni reklamy w Zespole Szkół Technicznych to jest kwota 77 tysięcy. Wyposażenie pracowni sieci komputerowych i systemów sieciowych w Zespole Szkół Technicznych to jest 78 tysięcy. Wyposażenie pracowni chemicznej w Zespole Szkół Chemicznych to jest 95 tysięcy. Wyposażenie pracowni elektronicznej w Zespole Szkół Elektrycznych to jest kwota 103 200. Wyposażenie pracowni ogólnobudowlanej w Zespole Szkół Budowlanych to jest 81 800. Wyposażenie pracowni samochodowej w Zespole Szkół Samochodowych to są 83 tysiące. Wyposażenie pracowni ekonomicznej w Zespole Szkół Ekonomicznych to jest 79 tysięcy. Wyposażenie pracowni modelowej techniki kształcenia zawodowego w Zespole Szkół Technicznych to jest 507 tysięcy. Wyposażenie pracowni modelowej automatyki i robotyki kształcenia zawodowego w Zespole Szkół Technicznych to jest kwota 416 tysięcy. Także każda ze szkół tutaj zawodowych została wyposażona w nowoczesny sprzęt, który ułatwia realizację poszczególnych kierunków kształcenia. Chciałabym jeszcze powiedzieć o takim najnowszym, że tak powiem, osiągnięciu tutaj całego Wydziału Edukacji. Oczywiście tu dzięki panu prezydentowi takiego programu, ponieważ przystąpiliśmy do programu Realizacja Systemu Innowacyjnej Edukacji w województwie kujawsko-pomorskim i w ramach tego projektu w 16 naszych szkołach podstawowych będą zainstalowane tablice interaktywne, to jest w liczbie 68 sztuk. I te tablice zostaną zamontowane w miesiącu październiku. Proszę Państwa, to tak pokrótce to, co jest w naszych szkołach, jeśli chodzi o inwestycje, o wyposażenie, doposażenie. Myślę, że te kwoty, te liczby i ta ilość, która została tu Państwu przedstawiona, są to kwoty, które mówią o tym, że no staramy się tutaj dbać dzięki panu prezydentowi o edukację naszą, staramy się dbać o wszystkie placówki edukacyjne. Ja dziękuję bardzo.
Ja jeszcze dopowiem, przepraszam, to o czym pani prezydent nie powiedziała, że oprócz edukacji dbamy również o zdrowie naszych uczniów, dlatego że doposażone zostały gabinety pielęgniarek szkolnych i była to kwota około 5 tysięcy na każdy gabinet, który udziela pomocy już tej przedmedycznej i myślę, że oprócz nauki również to jest bardzo ważna rzecz.
Z naszej strony, proszę bardzo, pani dyrektor Białopiotrowicz. To jest bardzo ważne.
Tak.
Jeśli mają Państwo jakieś pytania, to jesteśmy zobowiązani. Proszę uprzejmie.
Wyremontowane LMK, kiedy LZK?
Proszę Pani, dokładnie
Czy padają, przepraszam, padają pytania?
to jest 25 szkół, tak? 25 szkół. Jeszcze raz.
Gabinet.
Wyremontowane LMK, kiedy teraz LZK, bo miało być następne w kolejności.
Tak, LZK, oczywiście jesteśmy w trakcie przygotowania projektu, tak. Mamy nadzieję, że znaczy projektu inwestycyjnego zaczynamy takie przygotowanie i mam nadzieję, że w granicach tutaj może nie przerwy świątecznej, ale ferii zimowych będzie po prostu też wyprowadzenie ze liceum tutaj do tutaj na Leśną, tam gdzie praktycznie LMK było, staramy się ten budynek utrzymać w takim stanie, wręcz jakieś drobne tutaj prace, aby można było w sposób taki właściwy, bezbolesny LZK przeprowadzić wtedy, kiedy nie odbywają się żadne zajęcia dydaktyczne.
Budżetu w ogóle. Po ferie. Może się uda. Wszystko wskazuje, że budynek na Leśnej będzie takim budynkiem przechodnim jeszcze przez kilka lat.
Taka alokacja tutaj będzie następowała.
Kilka lat, bo to jest dobre rozwiązanie, jeśli rzeczywiście planujemy modernizację, inwestycje, to po prostu nie da się tego zrobić dobrze i w sposób odpowiedzialny, jeśli po prostu uczniowie funkcjonują.
A
Dlatego będziemy to wykorzystywać jeszcze.
myślę, że w następnej kolejności też będziemy inwestować, tak, w szkoły zawodowe między innymi, tak jak tu prezydent powiedział, w zespół szkół ekonomicznych, dlatego że tam remontu nie było praktycznie od 40 iluś lat, więc trzeba sukcesywnie te wszystkie placówki edukacyjne no, remontować, wyposażać, tak aby dostosować do tych wymogów, które są teraz i obecnie.
Zespół Szkół Ekonomicznych chyba, tak, mówiliśmy, i szkoły zawodowe. Od początku.